Dzień dobry Państwu. Witam bardzo serdecznie. Razem ze mną jest pan minister Jan Kanthak i pan minister Janusz Kowalski. Proszę Państwa, nasza konferencja jest związana z wczorajszą decyzją Parlamentu Europejskiego i możemy powiedzieć, że szaleństwo Zielonego Ładu wśród instytucji europejskich trwa w najlepsze. Wczoraj Parlament Europejski przegłosował kolejny dokument z tak zwanego Zielonego Pakietu, który uderza bardzo mocno w naszą suwerenność, uderza w nasze zasoby i uderza w naszą polską wolność gospodarczą. Chcę bardzo wyraźnie zwrócić uwagę, że w tym dokumencie zawarto zapisy, które zobowiązują państwa, w tym również i Polskę, do tego, aby 20% powierzchni kraju zostało wyłączonych. Mówi się o rekultywacji tych terenów. Przede wszystkim uderzy to bardzo mocno w cały sektor rolniczy, uderzy to również bardzo mocno w sektor leśny. Właściwie można powiedzieć, że to oznacza w wielu miejscach paraliż tych sektorów, bardzo duże straty finansowe i również wzrost bezrobocia. Ten dokument to kolejny dokument, który jest przyjmowany na poziomie unijnym obok strategii bioróżnorodności czy całego pakietu 50-55. Więc reagujemy na to, sprzeciwiamy się tym rozwiązaniom i mam nadzieję, że państwo również, ci, którzy dzisiaj analizują scenę polityczną, będą wyciągali wnioski wobec tych posłów ze strony polskiej, którzy za takimi rozwiązaniami głosują. Równocześnie prezydencja hiszpańska, o tym z wielu państwa jeszcze w tej chwili nie wie, zaproponowała nowe rozwiązania dotyczące również tak zwanych niedrzewnych produktów leśnych. To oznacza, że będziemy za chwilę mieli kolejny pomysł na poziomie unijnym, aby regulować tak newralgiczne z punktu widzenia społecznego w Polsce kwestie, jak chociażby zbieranie runa leśnego czy grzybów. To są wszystko bardzo niebezpieczne rozwiązania, które uderzają w nasze zasoby, jeszcze raz podkreślam, uderzają w naszą suwerenność i bardzo mocno uderzają w naszą gospodarkę. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, jesteśmy tutaj jako przedstawiciele suwerennej Polski. Czym jest suwerenna Polska? Suwerenność polega na decydowaniu samym o sobie. Natomiast Unia Europejska po raz kolejny pokazuje, że ma apetyty na naszą suwerenność. Zarówno jeśli chodzi o suwerenność energetyczną, jeśli chodzi o suwerenność żywnościową, suwerenność instytucjonalną, na przykład w kwestii Suwerenności energetycznej widzimy pakiet Fit for 55, który bardzo mocno uderza w nasze państwo, państwo, które opiera się na własnych zasobach, takich jak węgiel. Jeśli chodzi o suwerenność żywnościową, to mamy dzisiaj kolejny etap próby odebrania nam tej suwerenności. Wczorajsze przegłosowanie przez Parlament Europejski rozporządzenia bardzo mocno uderza właśnie w polskie rolnictwo. Próby ograniczania gospodarki rolnej w państwach suwerennych, w państwach członkowskich z góry, odgórnie przez Unię Europejską jest olbrzymim zagrożeniem dla takich regionów jak między innymi Lubelszczyzna, region, który opiera się na polskim rolnictwie. Generalnie widzimy proces, w którym Unia Europejska chce doprowadzić do tego, żeby państwa członkowskie stały się skansenami, tak naprawdę rezerwatami przyrody. Chcą nas cofnąć o setki lat wstecz. To jest sytuacja niedopuszczalna, biorąc pod uwagę, że próbuje się wskazać, że 10 czy 20% terytorium ma być wyłączone z produkcji, czy będą to lasy, czy będzie to produkcja rolna. Jest to zewnętrzna ingerencja w sprawy, które dotyczą nas. I to kolejny raz ma to miejsce, gdzie Unia Europejska nie ma delegacji traktatowej do tego typu podejmowanych działań. Więc mamy powód, żeby kolejny raz bić w alarmistyczne tony, że suwerenność, kolejny skrawek suwerenności jest w bardzo poważny sposób zagrożony. I zadajemy pytania do posłów opozycji, o których powie pan minister Janusz Kowalski.
Apelujemy do pana Władysława Kosiniaka-Kamysza, aby tak jak Zjednoczona Prawica w końcu zaczął mówić głosem obrony polskich rolników. Bo nie może być, szanowni państwo, tak, że w Brukseli przedstawiciele tak zwanej trzeciej drogi, pani Róża Thun od tego wielkomiejskiego polityka Szymona Hołowni głosuje de facto za likwidacją dużej części polskiego rolnictwa. Jeżeli Polskie Stronnictwo Ludowe jest wiarygodne, to jeszcze dzisiaj powinno zerwać koalicję z ugrupowaniem Polska 2050 Szymona Hołowni za poparcie przez to ugrupowanie tego skandalicznego projektu uderzającego w polskie bezpieczeństwo żywnościowe. I posłowie Polskiego Stronnictwa Ludowego powinni przeprosić. Przeprosić za to, że w kluczowym kwietniowym głosowaniu w 2023 roku poparli cały pakiet Fit for 55. Zjednoczona Prawica, Prawo i Sprawiedliwość, Suwerenna Polska głosowała przeciwko Fit for 55, które uderza w polskie rolnictwo. PSL głosowało za tym pakietem. To ma, szanowni państwo, fundamentalne znaczenie, jeżeli chodzi o dzisiejszą sytuację, bo widzimy, co się dzieje. Dzisiaj największym zagrożeniem dla polskich rolników są regulacje Unii Europejskiej i brak jakiejkolwiek solidarności ze strony Komisji Europejskiej. Ursula von der Leyen nie ma czasu, żeby spotkać się z protestującymi Sadownikami, z protestującymi plantatorami, producentami malin, z protestującymi rolnikami, chociażby na Lubelszczyźnie, do czego zachęcał pan wiceminister Jan Kanthak, żeby eurokraci przyjechali na Lubelszczyznę. Ursula von der Leyen jest również głucha na żądania polskiego rządu wpisania chociażby ochrony celnej polskich owoców miękkich przed napływem importu, przed importem ukraińskich malin czy innych owoców miękkich. I szanowni państwo, widzimy ogromne zagrożenie. Za kilkadziesiąt dni może dojść do ogromnego problemu na polskim rynku zbóż, ponieważ 15 września 2023 roku kończy się zakaz importu rzepaku, pszenicy, nasion słonecznika do Polski i kukurydzy. I Unia Europejska już dzisiaj jasno daje sygnały, że na miesiąc przed spodziewanym terminem wyborów, po to, żeby wesprzeć Donalda Tuska, Ursula von der Leyen i pan Dombrovskis, szef tej całej Komisji do Spraw Handlu odpowiedzialnej za kwestie ceł, politycy Europejskiej Partii Ludowej będą chcieli doprowadzić do tego, że import produktów rolnych z Ukrainy będzie wznowiony, co uderzy w polskiego rolnika. Mamy do czynienia z całą sekwencją działań wymierzonych w polskie rolnictwo i nie ma naszej zgody na to, aby w tej sprawie mówić innym niż polski głos w Brukseli. Żądamy od Władysława Kosiniaka-Kamysza zerwania koalicji i odcięcia się od liberałów z Polski 2050, którzy głosują przeciwko polskiemu rolnictwu w Parlamencie Europejskim.
Czy są jakieś... Janusz?
Zjednoczona Prawica, jestem o tym przekonany, wygra po raz trzeci wybory w takiej konfiguracji, że będziemy mieć samodzielną większość. To jest nasz cel, dlatego idziemy w przeciwieństwie do opozycji, która się kłóci, która się dzieli, która się kłóci z tymi wszystkimi Giertychami, panem Petru, Kosiniak-Kamysz, z Tuskiem, z Czarzastym. My jako Zjednoczona Prawica idziemy zjednoczeni, Prawo i Sprawiedliwość, Suwerenna Polska oraz mniejsze ugrupowania i zrobimy wszystko, żeby mieć samodzielną większość. Polacy, szczególnie w sytuacji zagrożenia bezpieczeństwa, bezpieczeństwa militarnego, geopolitycznego i bezpieczeństwa dla polskiego rolnictwa, potrzebują stabilnego rządu. I tą stabilnością będą rządy Zjednoczonej Prawicy. Jestem przekonany, dzisiaj widać, że sondaże dla Zjednoczonej Prawicy rosną. Polacy nie chcą na liberałów, którzy w Parlamencie Europejskim, jak Szymon Hołownia czy Polskie Stronnictwo Ludowe, nie mówiąc już o postkomunistach i Platformie Obywatelskiej, którzy głosują przeciwko interesom Polski, nie chcą na takich ludzi głosować.
O scenariuszach wyborczych i powyborczych rozmawia się po wyborach. Poczekajmy na datę wyborów. Wygramy wybory jako Zjednoczona Prawica. To jest nasz cel numer jeden. Samodzielne rządy i stabilne rządy dla bezpieczeństwa Rzeczypospolitej. Takie stabilne rządy to rządy Zjednoczonej Prawicy.
Pani redaktor, spokojnie. Tak jak powiedział pan minister Janusz Kowalski, o możliwych scenariuszach dyskutuje się po wyborach. O jednym mogę panią zapewnić. Na pewno w ramach przyszłych koalicji, gdyby do takich miało dojść, nie będziemy dokonywali takich szpagatów jak Trzecia Droga. To nie jest Trzecia Droga, to jest szpagat między Kosiniakiem-Kamyszem a Szymoną Hołownią, więc w tym zakresie mogę panią uspokoić. Nie będzie takich sytuacji, w której z jednej strony pan Kosiniak-Kamysz krytykuje Parlament Europejski za przyjęcie rozporządzenia, któremu poświęcona jest dzisiejsza konferencja prasowa, a z drugiej strony w ramach tej trzeciej drogi europosłanka Szymona Hołowni głosuje za tym, żeby odbierać polskim rolnikom grunty rolne. Takich szpagatów jak Trzecia Droga nie będziemy dokonywali. Jesteśmy pewni, że będzie jednomyślność. Jest to projekt ministra Marcina Romanowskiego, przedstawiciela Suwerennej Polski. Jest to bardzo dobry projekt. Jesteśmy przekonani, że znajdzie poparcie większości sejmowej. Dziękuję bardzo.